Cześć, tu Sandra. Dzisiaj wchodzimy trochę w klimaty komunijne i dosyć niestandardowo, bo będą to zaproszenia. Ja zazwyczaj zaproszeń nie robię, niezależnie na jaką to okazję, ale tak się jakoś wydarzyło, że w tym roku moja córka ma komunię, no i wiecie, na własną imprezę to jednak zaproszenia powinny być. I to, jak wyglądają, to sobie sama powybierała większość elementów. Bazę mamy kwadratową, 14 na 14, białą. Na to jest papier złoty lustrzany. Znowu biała warstwa, gładka, bez niczego. No i na to jest kółko wycięte wykrojnikiem na piance podniesione i tutaj mamy wianek ze Small Wingles Shop, Digi Stempelek. Niebieski, bo córka stwierdziła, że ona woli niebieski, takich różowych, cukierkowych to ona nie chce. Chciała inny, taki całkiem niebieski, ale stwierdziła, że na tym, nie wiem czy będzie widać, że na tym są białe różyczki, to na komunię pasuje, to może jednak być ten. No i pod spodem jest napis. Także nieskomplikowane, dużo się tutaj nie dzieje, tak jak mówiłam, są proste, delikatne. I słuchajcie, filmik nagrywam drugi raz, bo robiłam też zaproszenia dla jej koleżanki. Jeśli chodzi o kompozycję, to identyczne, z tym, że różniła się ta warstwa tutaj i kolor wianka. I słuchajcie, dopiero jak wrzuciłam filmik na komputer i chciałam go obrobić, to zauważyłam, że jest nagrany bokiem. Jak macie jakieś patenty, jak odwrócić filmik do normalnego formatu i żeby nie stracić przy tym jakości, to możecie dać znać. Bo próbowałam przez różne programy i taka wychodziła pikseloza z tego, że się nie dało patrzeć. Także tamte zaproszenia już wyszły ode mnie. Nasze zresztą też wyszły i zostało mi tylko to jedno. Także stwierdziłam, że nagram drugi raz po prostu na tym jednym, co mi zostało. A resztę zobaczycie za chwilę na slajdach, na zdjęciach. Tak jak mówię, te zaproszenia drugie, które robiłam, miały taki sam układ, z tym, że papier lustrzany tam był srebrny, a nie złoty. Wianek był różowy, z różowych kwiatków, też zresztą od Small Wingles Shop. A ta biała warstwa, która jest tutaj na wierzchu, była przez folder przeciągnięta i był taki wzór, taka krateczka z serduszkami na łączeniach. A reszta była taka sama, taki sam napis, też IHS na środku, z tym, że też na srebrnym, lustrzanym papierze. Też proste, delikatne i to by było chyba na tyle. Także już jakiś wstęp do sezonu komunijnego mamy za sobą. Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!